Jakie etui wybrać do Samsunga Galaxy S dziesięć E? Mały Samsung, ale myślę, że również dobra opcja. Co Wam możemy zaproponować do tego otóż to modelu? Kilka propozycji z naszego sklepu. Pierwsze, bardzo pancerne i przezroczyste. Etui Gear cztery Battersea. Jest to konstrukcja składająca się z wytrzymałego, przezroczystego poliwęglanu z iniekcją specjalnego materiału absorbującego wstrząsy D trzy O, zapewniającego naprawdę ekstremalną ochronę. Etui zabezpiecza urządzenie przed zarysowaniami i upadkami dzięki zastosowaniu właśnie w tym produkcji tej technologii inteligentnych molekuł D trzy O, która daje materiałom solidniejszą wytrzymałość i odporność przed uderzeniami dzięki swoim specyficznym otóż to właściwościom. Etui to spełnia oczywiście wojskowy standard M I L S T D osiemset dziesięć G pięćset szesnaście kropka sześć, czyli upadki z wysokości pięciu metrów naprawdę nie stanowią dla niego problemu. Oczywiście telefon przetrwa. Lekko nadchodzące krawędzie chronią ekran przed zarysowaniami na płaskich powierzchniach. Posiada powłokę U V odporną na ścieranie. Etui posiada ergonomiczny kształt, jest niezwykle lekkie i idealnie dopasowane do smartfona. Jednocześnie zapewnia swobodny dostęp do portów, posiada zintegrowane osłony na przyciski. Starannie wykończone i przeźroczyste, stylizowane plecki utrzymują nowoczesny design, zachowując oryginalny wygląd urządzenia. Etui naprawdę dobrze leży w dłoni. Następnym produktem, jaki możemy Wam polecić, jest nasze polskie etui, czyli etui marki trzy M K z serii Clear Case, wykonane z wysokiej jakości T P U, które naprawdę dobrze amortyzuje urządzenia. Etui przechodzi test Absorber sto dwadzieścia pięć, czyli upadek z wysokości stu dwudziestu pięciu centymetrów nie stanowi problemów dla otóż to tego rozwiązania. Ten Clear Case posiada ergonomiczny kształt oraz jest idealnie dopasowany. Posiada zintegrowane osłony przycisków i pełen dostęp do interfejsów, zapewniając naprawdę wysoki komfort użytkowania. Ochronę przed uderzeniami zapewnia, jak już mówiłem, klasa Absorber sto dwadzieścia pięć. Lekko wystające krawędzie chronią ekran i kamerę na płaskich powierzchniach. Krystalicznie przezroczyste, ale zarazem nie zakrywające oryginalnego wyglądu telefonu. Pewnie leży w dłoni, dzięki grubości zaledwie jeden przecinek dwa milimetra. Naprawdę zapomnijcie, że macie je na swoim smartfonie. Następną propozycją jest etui ringke Fusion X, wykonane z wysokiej jakości termopoliuretanu i poliwęglanu. Naprawdę zapewnia ono stabilny i dobry chwyt. Case skutecznie zabezpiecza urządzenie, pokryty dwoma warstwami: antystatyczną, która zapobiega przybieraniu kurzu, oraz powłokę minimalizującą zarysowania. Oczywiście etui spełnia również wojskowy standard odporności Drop Test M I L S T D osiemset dziesięć G pięćset szesnaście kropka sześć. Technologia Shock Absorption absorbuje wstrząsy i uderzenia.
Lekko wystające krawędzie chronią kamerę i ekran przed zarysowaniami na płaskich powierzchniach. Dzięki dedykowanemu wykończeniu jest idealnie dopasowane oraz posiada idealnie zintegrowane osłony na przyciski wykonane w technologii Active Touch. Zapewnia swobodny dostęp do wszystkich interfejsów, niezwykle funkcjonalne i wygodne w użytkowaniu, posiada zoptymalizowane wycięcia na porty i uchwyt na zamocowanie smyczy. Zapewnia skuteczną ochronę przy minimalnych gabarytach oraz wadze, dzięki czemu jest lekkie i smukłe. Przezroczyste plecki nie zakrywają oryginalnego wyglądu urządzenia. Specjalna struktura Dot Matrix uniemożliwia powstanie efektu mokrej plamy, przeciwdziała dzięki temu przywieraniu etui do urządzenia. W zestawieniu nie mogło również zabraknąć produktów Spigena. Odnośnie Samsunga S dziesięć E nasza propozycja to Spigen Neo Hybrid, czyli wykonane z połączenia twardej poliwęglanowej ramki oraz elastycznej tylnej osłony z termopoliuretanu. Etui jest lekkie oraz cienkie, nie pogrubia znacząco urządzenia, posiada zintegrowane osłony przycisków oraz pełen dostęp do interfejsów, zapewniając najwyższy komfort użytkowania. Wysoką ochronę przed uderzeniami potwierdza norma M I L T S T D osiemset dziesięć G pięćset szesnaście kropka sześć, wewnętrzna struktura pajęczej sieci, która absorbuje wstrząsy i uderzenia oraz lekko wystające krawędzie, które chronią ekran i kamerę na płaskich powierzchniach. Tekstura o eleganckim wyglądzie na plecach posiada właściwości antypoślizgowe, dzięki czemu urządzenie pewnie leży w dłoni. I ostatnią naszą propozycją, a zarazem najbardziej minimalistyczną, jest etui marki M S V I I. Wykonane z wysokiej jakości twardego poliwęglanu, dzięki czemu dorównuje pokrowcom z półki premium oraz jest w rozsądnej cenie. Przyjemne w dotyku, charakteryzuje się niezwykłą lekkością oraz smukłością. Aktualnie widzicie wersję satynową z gładką powierzchnią w dotyku. Specjalne wykończenie nie pozostawia odcisków palców, dzięki czemu etui pozostaje w czystości, zapewniając elegancki wygląd. Niezwykle lekki case, nie pogrubia znacząco telefonu, zachowuje jego oryginalny kształt. Doskonale dopasowany, zapewnia pełen dostęp do interfejsów, posiada wycięcia na przyciski oraz porty. Futerał prezentuje naprawdę nowoczesny design oraz zabezpiecza smartfon przed zarysowaniami, zabrudzeniami czy wstrząsami od niewielkich wypadków. Lekko nachodzące krawędzie zapewniają ochronę kamery i przedniego aparatu na płaskich powierzchniach przed zarysowaniami. Przyjemna w dotyku powłoka w połączeniu z twardym poliwęglanem zapewnia stabilny i pewny chwyt, co daje dodatkową ochronę Twojemu urządzeniu. Dzięki precyzyjnym wycięciom futerał nie zakłóca jakości dźwięku płynącego z głośników.
I to otóż wszystkie nasze propozycje. Top pięć etui właśnie dla Samsunga S dziesięć E. Jakie byście jeszcze do niego dodali, do tego zestawienia, które ewentualnie etui byście usunęli z niego? Dajcie znać w komentarzach. Oczywiście linki odnośnie każdego tych etui macie pod filmem, gdzie je kupić u nas, więc praktycznie tyle. Zapraszam do subskrypcji naszego kanału. Łapka w górę się zawsze przyda, dzwoneczek również, aby nie ominęły Was kolejne nasze produkcje.